Ło. Papajka.
Turu, tu, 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 turu, tu, tun, tun, turun, tun.
Dzień dobry Państwu. Witam w odcinku we specjalu na sto subów, bo w ogóle mamy sto subów, to dużo. I tak, specjal w G T A, ale nie takim zwykłym, tylko takim, no głupi chłopie, takim, to jest G T A. Właśnie się możecie dziwić, co to za dziwny ludek, że tam może online, ale nie. To jest lysy, pydy, ry, fyry. To jest takie, że jesteś policjantem. L S P D F R to się nazywa. I ogólnie o co tu chodzi? No, że się jest policjantem. I o to tu chodzi. Yy, no, no i głupi chłop. To zatrzymujemy chłopa. Tak. Można mu od razu w czachę wycelować. Taka fajna animacja wyciąganie pistoletu jest, żeby on wyszedł. I ja to nie mam samego L S P D F R, tylko ja też mam kilka innych modów, takich jak Stop the Ped. O, stój chłopie, bo cię poszczelę. No i tak, możemy y, mu jakieś pytania. O, coś tam ma rękę, ręce mu się trzęsą. Możemy go o coś zapytać, możemy go prosić, żeby usiadł. O, tutaj nam jakieś zlecenie przyszło, ale nie, nie, nie. Pat down the ped to jest przeszukanie go. To go przeszukajmy, czy coś ma. E, jakieś pilsy i blue crystals. To nie, nieważne, to jest taki test, czy na przykład się nie chwieje, jak stanie na nodze. To jest test na alkohol. Czy jest pijany? Jest pijany? Nie, jest zero promila. I teraz na drugi, czyli narkotyki. I kokaina i hash L S D, ok, L S P D. E, dobra, możemy mu go prosić o dowód osobisty. Dobra. Oj, o kurde, zły przycisk. Ja nie mogę, co ja mu zrobiłem. No i teraz jak nie, nie macie co zrobić z tym autem, to naciskacie G. Możemy search the vehicle, to jest przeszukanie wehikla, wehikla.
Kokaina. Okej, to jest po angielsku, więc to się trudno tutaj, więc to jest słabo. Minus. I możemy sobie wziąć Toma, Towia i, i już jedzie po nas holownik po to, żeby to zabrał. Tylko minus taki, że sobie nie możecie broni kupić, tylko możecie na przykład, ale możecie z radiowozu rifle albo shotgunę, to broń se możecie wyjąć i tyle. O, mamy rifle i klikacie backplate'a. O, i widzisz? I go wziął. I go wziął na naczepę. Okej. Tu mam jakieś zlecenia. I dobra, to tego już nie będę brał, bo to już mi przeminęło. Ale możemy zadzwonić. Dobra. I gdzie to? O kurde, dalej. Aj, nie zdążę. Nie, to nie ma szans nawet na to zdążyć. A nie mogę tego odwołać. No to słabo, to trzeba wsparcie. Wsparcie jest pod B. To Local Patrol Unit to są zwykłe. Yy, ale nie chcę koda trzy. Nie chcę transport. A czemu nie ma tutaj R? Ja bym chciał, żeby z kosmosu polecieli. I na bombach lecimy. No nie, no nie zdążę w cztery sekundy. Kurde, głupi chłopie. Babo głupia. No nie. A, kurde, i tyle z tego. No dobra, anuluję to. Bo z tego już nic nie będzie, ale sobie wezmę kolejne. Policja, radio, request call. Okej, na autostradzie. A nie. Może mi się go uda dogonić. Ty, co to jest za droga? To nie jest droga do autostrady. No gdzie ja pojechałem, no? A, no i teraz się we... O, dobra. Akurat się... Kurde, głupi chłopie. Kurde, co to jest? Co to jest? Wsparcie potrzebuję. Nie pierwszą osobę. Wsparcie. O, jest, local R. Yy, helikoptery. Jak weźmiecie za dużo helikopterów, to wam może lagować. A potem to one się o ciebie zaczynają rozwalać. O, widzicie, już się respią helikoptery. O, helikopterki są. O, patrzcie, ile tego jest. No, o kurde, ale mi laguje. Ty, gdzie on jest? Aha, źle pojechałem. Głupi jestem. Czemu ja nie mogę jechać?
Czemu to tak wolno jedzie? Ła kurde, ile helikopterów! Mamy go! Który to? Kasztanie, nie uciekaj! Nie, on nie ucieka, ucieka. O, widzicie? Głupi chłopie. Ty, ty. A co na mnie strzelasz? O, widzicie, jak się porozwalały te helikoptery. Ła. Ła. O kurde! Leci! Ja się nie rozwalił. A, to jakiś... Nie, to wiatrak. Ty, a to ja sobie wejdę do tego. Co? Ale czy on już znikł? No. Albo nim odlecieli. No, ogólnie taka... O, o, dziadu. O, już. E. Okej, to chwilę. Sobie pojedziemy gdzieś. Nie na Grove Street, bo te ballasy to są takie dziady, że one od razu uciekają. Więc gdzie ostatnio tak fajnie było? To było... Nie, chwilę. To było gdzieś tutaj. Tu. Tutaj gdzieś. To sobie tutaj pojedziemy. Tylko sobie naprawimy. Pod F cztery macie konsolę i repair. I macie naprawione autko. Nie. Oj. To z pierwszej osoby może będziemy jeździć. Ty, co ja robię? Przecież można... Albo nie. Chwila. Ła. Przecież ja nie chcę tam jechać jednak. Tylko nie mogę z jednej osoby. Tylko z takiej zwykłej. I będziecie mieli pałkę, a jak nie macie, to wpisujecie give pin i tutaj chyba nig stick. I klikacie tab jak w Minecrafcie i macie je sobie hop to it. I będę jeszcze sobie czas zmienię, czyli set daytime na osiem zero zero, jak w Gothicu macie normalnie. Babo, babo! I wam pokażę różne rzeczy, które można tutaj robić. Bo to nie jest tak, że... Bo ja tego chłopa tamtego z ciężarówki, to jego przypadkowo zabiłem. Nie chciałem, no zły przycisk mi się nacisnął. Aha, bo ciebie nie mogę, to chwila. A jak się tak klika długo E, dużo razy E, to on w końcu klęknie.
Dobra. I teraz go tak agresywnie skuwamy. Kasztance. Areszt. Pa, pa jak go weźmiemy. Narkotyk. Chłop z policji narkotyk ma. Ło, pa jak go wziął. Ło. Kurde, ale ścięty. No to tobą nie ma co gadać. Kolego, hehe. Hehe. To nie ja. Okej, ale nie. Co, co tu się dzieje? Aha. A i go sobie możecie... To ja wam może nie będę zaganiał tych więźniów, tylko wam pokażę wszystkie opcje tego, bo to fajne jest ogólnie. No nie. Skam. No kurde chłopie. No dolecisz. Doleciał, okej. Tylko potrzebujecie mieć radiowóz, ale najlepszy radiowóz. Ja sobie, ja sobie tylko ten kod hop to it wyłączę. I macie, możecie sobie spawn i spawn police cztery. To macie taki fajny, nieoznakowany. No i z-, powiedzmy sobie chcemy aresztować tego chłopka. To na niego klikacie dużo razy E, bo on jest policjantem i jego jakby nie możecie normalnie zatrzymać. No gleba, kolego, gleba. Ręce za głowę. Raz. Dobra. Łapy. Łapy do tyłu. Dawaj, łapa jedna. A, pięknie. Skuwaj dziada. I kontrol T. No, kontrol T i z nim idziemy do radiolki naszej. O, put rear seat to jest do tyłu, znaczy. Żeby wlazł do tyłu, jest taka piękna animacja i on wchodzi. I, i jak klikniecie zero, to wam pokażę drogę do najbliższego więzienia. Ale ja go nigdzie nie będę zawoził. No tylko mam na niego inny plan. Hehech. Czekaj, gdzie można rozwalić auto? Pod pociągiem, o. No o ile jakiś będzie jechał. To będziemy jechać torami i weź wyłącz radio. Jak będzie jakiś jechał, to, to zostawimy auto. O, i tutaj jest kamieniołom na wprost i fajny jest ten kamieniołom. Bo to są budowlańcy i tam można zamachy robić na ciężarówki ze śmieciami. Ale nikt nie jedzie tutaj.
Zaczekajcie. Zrobimy to inaczej. Kiwi Whipino. Stick. Sti, nie, sticky bomb. Bo sticky bomb to jest na polski bomb przylepny, bomba. O, taka klasyczna. I chwilę i usiądźmy. A! Ciu! O kurde! Degradacja. Gdzie biegniesz? Stój! O, sorry. Nie chciałam. No i... A nie, bo to nie wybucha. O, tu macie takie fajne... Takie... O kurde. Alkoholizm. I różne inne fajne rzeczy. To może pojedziemy sobie na autostradę jakąś taką główniejszą. No głupi chłopie. Na autostradę taką główniejszą. I jak se pojedziemy, to będziemy łapać ludzi. Bo to nie, nie jest tylko, że możecie go o kartę zapytać, żeby wam kartę, znaczy dowód osobisty, żeby wam tylko dał. Ale może dam wam dać normalnie też, wszystko wam może normalnie dać. Możecie go nawet poprosić o, jak na przykład zobaczycie, czy ktoś poluje albo wędkuje, to o licencję wędkarską, albo o licencję tego myśliwego, czy coś tam. Y, albo też o prawo jazdy możecie zapytać. No i jak, y, y, jak tam pytacie go o dowód osobisty, to wam się powinno wyświetlić has gun permit, czy coś takiego. I to znaczy, czy ma pozwolenie na broń. No. I można na San Chianski. San Chianski. Haha. P C J sześćset. Najlepszy motorek. Po tym Shih Tzu. Nie. Nie wiem. Naprawię autko. Się rozwaliło troszkę. Ale wolne jest to autko. Trochę. Tutaj sobie przejedziemy pod mostem i już jesteśmy w Sandy. I sobie pojedziemy, nie wiem, czy wiecie, na taką boczną, boczną drogę, ale tam jest duży ruch. Chwila, o kurde. Ach! No. I ogólnie tak. Ym. I będziemy robić kontrole drogowe. O kurde.
Podejrzany! A nie, radiolka jest podejrzana. Gonimy. Co jest? Psa przejechał. Czekaj! Lamusie! No tu nie ma aut. Już pojechał. Głupi jestem, no. To to pojadę na główną. Może tam ktoś będzie jeździł. Myślałem, że tu więcej aut jeździ. Chłopca psa przejechał radiowką. W ogóle dużo bandytów jeździ radiowozami. Bardzo. Ło! Jump. Scare. Hehe. Okej. Okay. Dobra. To pojedziemy na główną drogę. Nie. Gdzie ja jadę? Aha, bo to lotnisko nie jest na wprost. Dobra, bo nie będę jechał do miasta, bo tam to szkoda gadać, ledwo co broń wyciągniesz i już wszyscy uciekają. Więc tutaj Sandy, też trochę Paleto. To są dobre miejsca, żeby robić takie łapanki czy coś. Ale też obozy żuli, bo często są takie obozowiska, takie najlepsze, moje ulubione. To jest tu, tu oto, to. To jest przy Paleto. I tam jest najlepiej. No, a co to jest za auto w ogóle? Weź to wyłącz. Kurde. A, a. Może drogą pojadę? A, dobra, bo to już nie jedzie. To wpiszemy sobie off. O kurde. Off road. O, Sanchez, o. Chyba jest Shih Tzu Sanchez. Patrz, teraz to jest subs, suspect vehicle is a Shih Tzu P J C, P C J, co ja mówię. No dobra, to lecimy na autostradę główną, prawą, bo lewa jest po lewej. Pies. Oj, o kurde. A baba, o kurde. Się wystraszyłem. Na, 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 na. O, o nie. Nie. No, żebym pojechał. Głupi chłopie, nie mów tak. Nie wiem, którą jeździ więcej ludzi. Tu? Nie wiem, wszyscy z jednej strony. To ja może tu, bo tu, tu nie mam. No jak on chodzi? No, no co to jest za alkoholik? Przecież z takimi to do więzienia, do zakładu poprawczego. No głupi chłopie, się mnie policja przejechała. Zaczekaj, ja mam na ciebie sposób.
Ze mną się nie zadziera. Żryj benzynę. Kurde. O, ła. Co jest? Hmm, szkoda gadać. Ile? Co, co, co się stało? Nie. Ajajaj, zepsułem. Co się stało? Dobra. To zrobimy, ale to jest... A, kurde, no. Skydiwę. Sobie wezmę skydiwę. To jest spadochron. I bu z z of of f.
Officers report a suspect resisting arrest on um, Cholla Springs Avenue.
O, okej. Bo to jest helikopter, to jest buzzard. I nim se podlecę tak tylko, żeby nie jeździć.
Gunshots reported. All units respond code ninety-nine.
Mam... Znaczy lepsze są samoloty, a gdzie ja tu wystartuję samolotem? To bym musiał na lotnisku. Dobra. I lecimy. Można strzelać z tego. Spacją się strzela. I sobie polecimy nad autostradę. O, tutaj gdzieś. Oczywiście nie umrzemy, bo ja mam spadochron. Nie jestem aż taki głupi, żeby zapomnieć spadochron. Ała.
Officers report a possible one forty-eight on uh, Senora Freeway.
Szczęście, że żyjemy.
Shots fired. All units respond code ninety-nine.
Ło, ale ślizg. Co ty masz w łapie? Hmm. Kogoś dowód. Stój! Kurde. Ja was tu będę szczekał na was. Co, co, co się zatrzymujesz? Jedziesz! Stój! Kontrola drogowa! No ty lamusie jeden, nie uciekaj stąd. Chodź tu cię trzepnę w łeb. Głupi jesteś. Już mi tu...
Citizens reporting a two eleven at uh, Harmony twenty-four seven Market.
Gleba, gleba mówię, gleba mówię. Ręce na głowę, za głowę, już.
Respond code three.
I tu, kurde, se będziesz myślał, że co? Łapa, łapa, już. A, a, wstawaj, leniu. I ja cię tutaj wyręczę zaraz. No głupi ludzie. A co się się śmiejesz? Co, co się śmiejesz? Dobra. Kolego. Bump. Oj, co jest? Ale można go reanimować jeszcze. Eee, Jurnet. Jurnet. Dobra, ale teraz zrobimy normalną kontrolę. A nie. Chyba że przeżyje. No, takie ładne animacje są. On sprawdza, czy oddycha i zaczyna. Tylko chyba w złym miejscu, nie wiem. Fajlet. Cypr i fajlet.
A jak failed, to nieudane. A to nieważne. A zatrzymamy pana na motorku. Panie na motorku. Zejdź z motorku. Zejdź z motorku, mówię pani na motorku. Głupi chłopie, leżysz. Leżysz, mówię. Nie chciałeś się poddać kontroli, to cię skuję zaraz. Się o, opamiętasz. Takie teraz jest kucie takie z podłogi. To jest takie inne kucie niż normalne. Ja cię nie chcę gonić. I muszę to gonić. O, w końcu. Dobra, y, chwila, ja cię wezmę, żeby nie na drodze. Żeby na drodze nie doko... Jezus, czapkę mu strąciłem. Co jest? Czemu? To się samo nacisnęło. O, ale ktoś się nam zatrzymał łaskawie. O, dziękuję panu bardzo. Proszę, pójdzie pan ze mną. O, narkotyko. Dobra, ale to za chwilę się zajmiemy tym. I D card. Zobaczymy. Dowodzik osobisty poproszę. Dobra. Male dwa tysiące cztery. A to młody człowiek. Bere. Nie, co ja robię? Driving card. Driving licencja. Ka- karta rower. Nie, nie karta rowerowa, tylko przeszukamy kolegę. Dobra. Czysty. Breathalyzer. No, ledwo się kolega mieści, czyli coś pił. Dalej, narkotyko. O, o maju, o majku, kurczę, majku, co, co tu się wydarzyło? No to kolego, no kolego, no. Co ja mam koledze powiedzieć? Mogę cię zapytać? Eee, czy to twoje auto, kolego? Yes, that's me. No ja ci zaraz zobaczę, czy to jest twoje auto, bo ja wszystko mogę. Dobra, skuwamy kolegę. Ja ci przeszukam. Co, nie da się skuć? Ja mam rifle. Lufę mam fajną. Dobra, przeszukujemy auto. I sprawdzimy właściciela, jaki jest właściciel. Oj, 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 o Jezus Maria. To, to jest silencer. To kurde. A.
A i spadło. Chwila. A nie da się zatrzymać. O, w końcu. Dobra, nie wiem, co to jest pi... Silencer. Badges of Brown Powder. Chwila. Sprawdzimy auto. sześćdziesiąt fuj. Dobra.
Target vehicle license plate six zero Union Ida Frank six eight four.
Dobra. A do kogo tu należy?
Target is ten four.
Nie wiem, jak się sprawdza.
Assistance required on um, Senora Freeway.
Nie wiem. Co to jest? Dobra. Nie, nie, nie dzwoń do Toma. Nie, to już zrobiłem. Kto tu przyjechał? Kim ty, chłopie, jesteś? Nie rozumiem. Slow down. Co ja zrobiłem? Co ty, chłopie, robisz?
Attention all units. We have a one forty-eight on um, Senora Freeway.
Szymon! Stój, kasztanie jeden!
Gunshots reported. All units respond code ninety-nine.
Co jest? Kasz.